Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Gościem poranka siódma dziewiąta jest Dominik Pasternak, dziennikarz TVP Sport. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy bardzo ciekawe rozstrzygnięcia, jeżeli chodzi o awanse i do Ekstraklasy, jak i do pierwszej ligi, ale zacznijmy od tego niższego poziomu. Patrząc na to, kto będzie w pierwszej lidze, to można chyba zacierać ręce, bo sezon zapowiada się bardzo ciekawie.
Wielkie marki wracają na zaplecze Ekstraklasy, Polonia Warszawa, także Motor Lublin, no i oprócz tego Znicz Pruszków, czyli trochę mniej uznana drużyna. No natomiast te dwie, od których zacząłem, czyli Polonia i Motor, na pewno nie będą chłopcami do bicia, jeśli chodzi o zaplecze Ekstraklasy. Plany są duże, jest ogromne zainteresowanie piłką i w jednym, i w drugim miejscu, więc tutaj spoglądałbym na nich raczej jako drużyny, które mogą pójść drogą Ruchu Chorzów w tym sezonie, który rok po roku zrobił awans i wcale nie jest to niemożliwe w przypadku Polonii czy Motoru Lublin. Znicz Pruszków natomiast też uważam, że nie będzie to jakiś outsider, tak jak w tym sezonie Chojniczanka czy Sandecja Nowy Sącz. Dlaczego? No dlatego, że ma dobrego trenera, który pokazał, że no trochę na peryferiach futbolu w Pruszkowie, no bo tak to nazwijmy, zrobił dobry wynik i pierwszy raz od 3 lat drużyna nie walczyła o utrzymanie, a walczyła o awans i ten awans zrobiła w bardzo ładnym stylu, więc no pozostaje czekać na to, jak będzie wyglądała ta pierwsza liga. No ja już zacieram ręce, no bo jeszcze jak spojrzymy na drużyny, które z Ekstraklasy spadły, no to zapowiada się nam fantastyczna rywalizacja.
No właśnie, bo chyba pierwszy raz od dawna jest tyle ekip, które naprawdę śmiało chcą walczyć o to, aby do tej Ekstraklasy awansować.
Tak, no zdecydowanie, no nawet jak popatrzymy sobie na spadkowiczów, Wisła Płock, która będzie grała na nowym stadionie, więc nie przewiduję, żeby była tam walka o utrzymanie w tej pierwszej lidze. Miedź Legnica, czyli klub, który znów odbił się od Ekstraklasy, natomiast właściciel, pan Adam Dandeło, zapowiedział już, że będą mieli rekordowy budżet, więc pieniądze się pojawią i przewiduje, że celem jest awans rok po roku. No to, co ciekawe, ostatni raz udało się Górnikowi Zabrze, żeby po spadku od razu awansować i był to sezon 2016-2017, więc można powiedzieć, że taka trochę klątwa jest na tych spadkowiczach, którzy żegnają się z Ekstraklasą. No być może Miedź, Lechia bądź drużyna z Płocka tę klątwę przełamią. No najbardziej zagadkowa jest jednak Lechia Gdańsk mimo wszystko, bo tutaj panuje jeden wielki chaos. Wydaje się, że trenerem będzie Szymon Grabowski, który jeszcze kilka dni temu grał w barażach ze Stomilem Olsztyn. No wiemy, że to jest trener, który dobrze odnajduje się w takim chaosie, że potrafi to jakoś wszystko poukładać. No i z takim też pewnie zamysłem w Gdańsku go ściągają, no ale jednak Lechia Gdańsk jest taką największą niewiadomą, jeśli chodzi o zaplecze Ekstraklasy z tych drużyn, które z niej spadły.
No właśnie, dobrze, że wspomniałeś o Lechii Gdańsk, bo ja szczerze mówiąc jakoś tak mi gdzieś z pamięci ta Lechia uciekła, że jest to klub, który może bić się o awans do Ekstraklasy. Już prędzej miałem w głowie Polonię Warszawa, Motor Lublin czy Wisłę Kraków niż właśnie Lechię Gdańsk, więc to o czym świadczy.
Tak, no wiemy, że w Lechii nie dzieje się dobrze od dłuższego czasu. Oczywiście, no, wydawało się, że będą oni walczyć o europejskie puchary w zeszłym sezonie. Rzeczywistość to jednak brutalnie zweryfikowała. Po prostu problemy, które się nawarstwiały przez lata, bo to nie były miesiące zaniedbań, tylko lata, w końcu doprowadziły do tego, że ten klub się totalnie rozsypał. Fatalne decyzje personalne, zwolnienie najpierw czy to trenera Tomasza Kaczmarka, czy później Marcina Kaczmarka, no i to feralne zatrudnienie Dawida Badii już kompletnie pogrążyło ten klub, który spada do pierwszej ligi. W wielu przypadkach taki spadek oznacza swego rodzaju katarzis, natomiast w tym przypadku nie wiem, czy tak będzie. Adam Madziara, czyli człowiek, który odpowiadał za Lechię, zapowiedział, że wokół tego klubu dalej będzie działał z racji tego, że potrzebne jest jego wsparcie finansowe. No nie wiem, czy to na dobre wyjdzie temu klubowi. Na pewno kibice też się mocno tym wszystkim zaniepokoili. Lechia to jest wielki klub, Lechia to jest klub, który spokojnie może grać w Ekstraklasie, natomiast w wielu aspektach do tej Ekstraklasy po prostu na razie nie dojeżdża i obawiam się, jeśli miałbym być kibicem Lechii, to bym się obawiał, że ta pierwsza liga może wcale nie być dla nich taka łatwa. No doskonale o tym przekonała się Wisła Kraków po spadku, która okej, zaczęła dobrze, no ale później już było tylko coraz gorzej i finalnie tych barażów nie udało się wygrać, nie udało się zrobić bezpośredniego awansu, wymknął się on w końcówce, więc jak widać, no, mimo tego, że jest różnica poziomów między pierwszą ligą a Ekstraklasą, no to wcale nie tak łatwo tę pierwszą ligę zdominować.
Awansował do pierwszej ligi Motor Lublin, co patrząc na początek sezonu wydaje się wręcz nieprawdopodobne, bo po pierwszych 11 meczach klub miał zaledwie 7 punktów.
No ja sobie nie przypominam takiej historii w polskiej piłce, żeby drużyna po 11 kolejkach okupowała ostatnie miejsce, wyglądała bardzo słabo, krążyły wokół niej same czarne chmury. Nagle dochodzi do zwolnienia trenera i wszystko odwraca się o 180 stopni. Drużyna zaczyna wygrywać od razu od pierwszego spotkania, arcyważnego z Hutnikiem Kraków, no i później jedzie. No nie chcę mówić, że na fali entuzjazmu, natomiast naprawdę na dobrej taktyce, na odważnej grze, która ma na celu dominowanie nad przeciwnikiem. A Gonzalo Feio stworzył maszynę, która złapała jednak zadyszkę w tej końcowej części sezonu. Nawet piłkarze też mówili, że trochę szczęśliwie to wszystko się dla nich potoczyło, no bo jednak mogło ich w tych barażach nie być. Jeśli KKS Kalisz wygrałby z Zagłębiem Lubin, jeśli Rafał Król nie strzeliłby w 90. minucie z Polonią Warszawa, no ale szczęściu też trzeba pomóc, a Motor temu szczęściu pomógł niesamowicie. To była drużyna, która grała naprawdę zdeterminowanie, nawet gdy im nie szło, bo te baraże nie były pod ich dyktando. Kotwica od nich była drużyną no może nie tyle lepszą, ale na pewno nie była drużyną, która od nich odstawała, mimo tego, że wielu się spodziewało, że tak faktycznie będzie. Stomil, tu już nie mam wątpliwości, w tym finale był zespołem lepszym, ale nie potrafił tego udokumentować, nie potrafił tego przełożyć na gole. No i skończyło się w rzutach karnych, a w tej serii 11 no to już byłem pewny, że Motor to wygra, Motor tego nie wypuści. Stomil nie wytrzymał, karne fatalnie wykonywane przez strzelców, więc no tutaj Motor pisał historię, która pewnie zapadnie kibicom na długo. Ostatni raz na zapleczu Ekstraklasy ta drużyna grała w sezonie 2009-2010. Pamięta to tylko jeden piłkarz tego składu, Rafał Król, który jest teraz kapitanem, rozegrał najlepszy sezon w karierze, więc to jest też taki dodatkowy smaczek tego awansu. No po latach tułaczki, po trzecich ligach, teraz w drugim wreszcie Motor wraca do, można powiedzieć, prawdziwego grania, jest blisko tej Ekstraklasy. No i teraz pytanie, jak to będzie dalej wyglądało, czy właściciel Zbigniew Jakubas sięgnie dość mocno do kieszeni, sprowadza mocnych piłkarzy i postara się od razu pójść na awans, czy jednak będzie takie stopniowe budowanie tej drużyny kroczek po kroczku, żeby faktycznie do tej Ekstraklasy wejść już później z buta.
No właśnie, to już wiemy, dlaczego właściciel Motoru Lublin, Gonzalo Feio, nie zwolnił po tych wszystkich zachowaniach, które trochę nie są godne, jak dochodzi już do rękoczynów w klubie, wyżywanie się na swoich pracownikach, ale postawił jednak na te umiejętności sportowe i to zaowocowało.
Tak, no, na tej konferencji prasowej, kiedy miało dojść do zwolnienia Gonzalo Feio początkowo, ostatecznie doszło do, można powiedzieć, zwolnienia takiego nieformalnego Pawła Tomczyka i rzecznik prasowej Pauliny Maciążek. Powiedział Zbigniew Jakubas, że Gonzalo Feio jest ostatnim trenerem w Motorze Lublin za jego kadencji, że albo Gonzalo Feio, albo nikt, więc no zaufał mu w 100%, no i to się opłaciło, bo jednak jeśli odrzucimy na bok te wszystkie kwestie pozasportowe, to na pewno będzie się za Gonzalo Feio jeszcze ciągnęło długi czas. No to jest naprawdę dobry trener. To jest trener, który w 100% się skupił na swojej pracy. Wczoraj nawet Mateusz Borek w kanale sportowym powiedział coś takiego, że próbował przed mundialem jeszcze dopytać trenera Gonzalo Feio kilku Portugalczyków. On odpowiedział, że no niestety nie może pomóc, bo on jest skupiony tylko na Motorze Lublin i nie chciałby mówić jakichś nieprawdziwych rzeczy, bo przestał po prostu oglądać tę zagraniczną piłkę, skupił się tylko i wyłącznie na Motorze. No ja miałem taką samą sytuację z Gonzalo Feio, usłyszałem taką samą odpowiedź, więc mogę potwierdzić, że faktycznie tak było. Więc no widać, że to jest trener w 100% oddany temu zespołowi, bardzo mu na nim zależy, no ale też pytanie, jak dalej z tym jego charakterem, czy te wybryki, które cały czas mu się przydarzają, no bo też warto dodać, że mocno w PZPN został odebrany ta jego wypowiedź, kiedy powiedział po jednym ze spotkań, bodajże chyba nawet ze Stomilem Olsztyn, że sędziowie szczują na Motor Lublin i że idzie przekaz z góry z PZPN-u właśnie, żeby tak Motorowi sędziowali. No to dość mocno zdenerwowało PZPN, no i kolejne takie wypowiedzi no, będą skutkowały konsekwencjami dla Gonzalo Feio, no bo przypomnijmy, że on ma wciąż 2 lata zawieszenia.
Jeśli chodzi...
Czyli będzie po prostu ciekawie, nie tylko na boisku, ale pewnie i poza boiskiem.
Tak.
Puszcza Niepołomice. Ogromny sukces tego klubu. Podejrzewam, że więcej ludzi wyznaczało Puszczę Niepołomice jako kandydata do spadku niż do tego, że jest to kandydat do awansu. Ale okazuje się, że ten awans może być gorzki, bo nie wiadomo, czy Puszcza będzie mogła grać na swoim stadionie.
Nie wiadomo, natomiast ja myślę, że na tym swoim stadionie zagra. Od razu doprecyzuję, że ta narracja, która idzie w mediach, że chodzi tam o brak tych miejsc, dokładnie 2,5 tysiąca, no to nie chodzi głównie o to.
Mhm.
Chodzi o to, że nie da się tam przeprowadzić transmisji telewizyjnej. Wozy live parku no nie są w stanie tam jechać, bo tam jest po prostu tak wąsko. Wokół stadionu jest mnóstwo domków jednorodzinnych. Rozmawiałem wczoraj z burmistrzem Niepołomic, panem Romanem Ptakiem, no i powiedział mi, że w tym tygodniu dojdzie do spotkania z władzami PZPN, do ponownego rozpatrzenia tej sytuacji związanej właśnie z tą drogą. Rozchodzi się o rozbudowę, poszerzenie 400 metrów drogi. Burmistrz zapewnił, że zrobi wszystko, żeby to wykonać i jego celem jest po prostu to, żeby Puszcza na swoim stadionie w przyszłym sezonie zagrała i wierzy, że to dokona. No widać, że jest duża motywacja i wydaje mi się, że zobaczymy Ekstraklasę faktycznie w Niepołomicach, a nie w Krakowie.
O, byłoby. No i też ciekawe, bo już widziałem na portalach społecznościowych, że gdzieś tam kibolka Wisły Kraków miała w planach nie dopuścić do tego, żeby Puszcza Niepołomice grała na ich stadionie.
No tak, no ja tak jednak informacje wypuszczam drugim uchem, bo no, nie ma sensu tego wszystkiego słuchać. No, absurdalna sytuacja. No, Wisła nie jest tak jakby właścicielem tego obiektu, obiekt jest miejski, wszystko zostało dogadane, choć oczywiście nic nie zostało jeszcze podpisane, to też powiedzmy. Na razie są jakieś wstępne tylko ustalenia, natomiast i Puszcza, i władze Krakowa są zgodne do tego, żeby Puszcza na tym stadionie mogła rozgrywać mecze. Oczywiście no to nie będzie przyjemny widok, jak usiądzie tam 3000 kibiców, a stadion mieści o wiele, wiele więcej, natomiast no, trzeba się mierzyć z procesem licencyjnym, no i trzeba gdzieś grać, także na pewno najlepiej dla wszystkich będzie, jeśli Puszcza zagra na własnym stadionie.
Infrastruktura to jedno, ale też jeżeli chodzi o aspekty sportowe, czy możemy się spodziewać tego, że Puszcza Niepołomice utrzyma się w tej Ekstraklasie, czy to będzie raczej jeden sezon okraszony dużą liczbą porażek?
Gdy Warta Poznań wchodziła do Ekstraklasy, wszyscy mówili, że po roku spadnie. Gdy Widzew Łódź w zeszłym sezonie wchodził do Ekstraklasy, był typowany jako główny spadkowicz. Jak zakończyły się obie historie, to doskonale wiemy. Ekstraklasa jest na tyle nieprzewidywalna, że ciężko cokolwiek powiedzieć przed startem sezonu. No doskonale to pokazuje też przykład Stali Mielec, która co roku wychodzi spod topora i rzutem na taśmę się w tej lidze utrzymuje. No na pewno będzie bardzo trudno, bo jak spojrzymy na dwóch Beniaminków innych, czyli Ruch Chorzów i ŁKS, no to Puszcza od nich naprawdę odstaje pod wieloma względami i piłkarskimi, i też finansowymi, no więc no to musi być naprawdę taka piękna historia, żeby ta Puszcza się utrzymała w tej ekstraklasie.
Potrzebne są wzmocnienia, no bo ten skład jest oczywiście za słaby. No i jednak życzę jak najlepiej trenerowi Tomaszowi Tułaczowi, który pracuje z tą drużyną od 2016 roku. Życzę mu, żeby przede wszystkim nie został zwolniony i utrzymał tę drużynę, no bo to byłaby taka piękna klamra, awans na stulecie, później utrzymanie, no na pewno zapisałby się dożywotnio w historii Niepołomic i pewnie to rondo by mu już postawili.
Dominik Pasternak, dziennikarz TVP Sport, był moim gościem. Dzięki za rozmowę.
Dzięki wielkie, miłego dnia.
Siódma9. Poranek rozgłośni katolickich.